Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w przepięknej i najlepszej na świecie grze MudRunner. Dzisiaj ostatni punkt tartaczny, ostatni ładunek z kłodami, no i kończymy pierwszą mapę. Będzie już 8 na 8, także kontynuujemy, aby sobie tutaj nie przedłużać. Także widzicie, jak to wygląda. Zatoka Grizzly, no i oczywiście kontynuujemy. Także zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio była gleba. Przewoziliśmy krótkie kłody, przewoziliśmy długie kłody, przewoziliśmy średnie kłody również, więc no, można powiedzieć wszystkiego po trochu. Ja może sobie faktycznie wezmę tutaj tego gentlemana, od razu go też scholuję. W zasadzie nawet mógłbym od razu zmienić na... Chociaż nie, czekajcie, ja to zrobię tak, zmienię tak na skauta, jak tam mówili najlepiej. Teraz sobie zmienię na dzień i teraz sobie zmienię na tego Forda i go po prostu scholuję, po prostu go scholuję i nim sobie pojadę do warsztatu. No trudno, no trudno. Także ja go sobie tutaj oczywiście odinstaluję tą cysternę paliwową i mu zamocuję tutaj dodatek na krótkie. Krótkie nam tak prawdę mówiąc wystarczy. Także tak. No i tutaj do punktu tartacznego, prawdę mówiąc bliziutko. Tutaj, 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 cyk, cyk, cyk. No i średnio ładujemy i dostarczamy. Powiem wam, że troszeczkę jednak mam niedosyt, trochę mam niedosyt, wiem, że no może troszeczkę sobie za bardzo ułatwiłem, jeżdżąc przede wszystkim tutaj głównymi drogami, nie ładując też ręcznie tych kłód, które gdzieś tam były. Oczywiście chodzi mi o te kłody w tych miejscach tutaj, na tych bagnach. No ale no nie wiem, no sami przyznajcie, czy wam by się chciało, czy wam by się chciało pojazdem bez AWD to robić, ciągle walczyć z tą wyciągarką, walczyć z tym żurawiem do załadunku, z tym chwytakiem całym, którym też beznadziejnie się to ładuje, co zresztą wam pokazałem. Więc dajcie znać, co wy myślicie. No ja tutaj też nie chcę sobie dodatkowo utrudniać, mimo że i tak jeżdżę w miarę głównymi drogami, to i tak powiedzmy tutaj cyrki się zdarzają.
Więc no już chyba mi wystarczy, a jak będą lepsze pojazdy, no to myślę, że będzie można bardziej pokombinować. Dajcie w ogóle mi znać też w komentarzach, jeśli to oczywiście nie problem, czy tutaj jest jakakolwiek możliwość tuningu też pojazdów. Już nie mówię, że jakieś tam nie wiadomo co bym chciał, ale ciekawe, czy istnieje tutaj opcja, dajmy na to, zmiany koloru. To mnie też ciekawi. Akurat zielony kolor lubię, ale powiedzmy żółty czy pomarańczowy już mniej. Więc ciekawi mnie, czy możemy też zmienić kolor, czy te ciężarówki, które są tutaj dostępne, to są i trzeba nimi jeździć w takiej konfiguracji, jak po prostu gra nam tutaj prezentuje. To też mnie bardzo ciekawi. No i kończymy dzisiaj mapę. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś jest do zrobienia oprócz dostarczenia tych punktów do tartaku, łącznie 16. Wydaje mi się, że nie, no bo tutaj były wieże obserwacyjne do zrobienia, no i oczywiście odblokowanie drugiego warsztatu. Tam też trzeba było chyba 4 punkty dowieść, zdaje się. Co też nie było jakoś bardzo trudne, bo na mapie stały dwa pojazdy z tym dodatkiem naprawczym, więc praktycznie tylko wystarczyło dojechać i tyle. No i załadowanie ręczne też chyba punktów dodatkowych nie dostaliśmy, więc też zupełnie bez sensu to robić ręcznie, męczyć się. No i krótkie. No i krótkie. No i oczywiście do tartaku, moi drodzy. Też chyba pojadę naokoło. Tutaj mi się wydaje, że akurat kolejnym pojazdem bez AWD to niby tutaj ten skider jest w razie co mógłby nas pociągnąć, ale nie chcę też przedłużać. I tak już wydaje mi się, że dosyć długo zeszło z tą pierwszą mapą. Szczerze mówiąc, nie wydawało mi się, że aż tyle będzie to zajmować. No ale wszystko swoje trwa, nie? Chociaż tutaj ten pojazd, ten Ford, mam wrażenie, że i tak radzi sobie troszeczkę lepiej niż ten Bison. To też ciekawi mnie, czy też podzielacie moje zdanie, czy też nie. Dopiero tutaj zajechałem kłodę, zapakowałem, a już i tak 6 minut jest, więc zanim jeszcze tam dojadę, to pewnie jeszcze też z 10 minut. No to idealnie, aby tutaj zakończyć wszystko.
Mimo że tutaj wydaje się droga łatwiejsza, to też oczywiście pewne problemy są. Wcale też te krótkie kłody nie wydają się wiele mniejsze od tych średnich. Podejrzewam, że pod względem ciężaru, no to jest to może kilkadziesiąt, chociaż no kto wie, no może troszeczkę i więcej kilogramów różnicy, a jednak widzicie, z tymi krótkimi idzie dużo lepiej. Więc podejrzewam, że to wina tej przyczepy. No ta przyczepa też swoje waży, nawet pusta, z tymi metalowymi oczywiście uchwytami po bokach, a co dopiero jeszcze załadowana kłodami. Tutaj myjnia, patrzcie. Także no i jeszcze dodatkowo gabaryt, nie? Dodatkowo gabaryt robi się ciężar większy. Trzeba pilnować, patrzeć, zwracać uwagę na te przechyły. A i to tam mamy jechać, dobra. Zapomniałem, że to w lewo. No działa to fajnie, światełko fajne. Troszeczkę szkoda, że tego trybu fotograficznego nie ma, bo teraz mógłbym sobie zrobić jakąś foteczkę, ale niestety nie mamy tutaj. Czekajcie, Chrome Midas, zapisano dotychczasowe postępy w grze, czyli po prostu też nie ma tutaj, nie ma kasy, bo ostatnio się pytałem, czy są tutaj też pieniądze w grze, ale chyba jednak nie, nigdzie. Też tutaj ten dźwięk silnika naprawdę jest jak w jakimś elektryku, dziwnie to brzmi. No ale pierwszą mapę, można powiedzieć, prawie skończyliśmy. Wiemy już, jakich pojazdów zupełnie nie brać do użytku, bo to w ogóle nie jest żadna przyjemność, to jest tylko męka. Jeszcze tym, no to tak jak cię mogę, ale tym Bisonem ze średnimi, no i ten skidder też, ten skidder, jeśli chodzi o to ładowanie ręczne, no to o właśnie, o wilku mowa. Chociaż za to terenowo sobie dobrze radzi, więc o tyle on jest fajny, że można go używać jako ten pojazd ratunkowy. Gdzieś tam powiedzmy się zakopiemy czy coś na bagnie, no to można nim podjechać, on się nie boi żadnych tutaj terenów i bez problemu można nim się wyciągnąć. No i oczywiście na kolejną mapę bierzemy zupełnie inne pojazdy, inne ciężarówki. Myślę, że to byłoby wskazane.
Ciekawi mnie też na przykład, czy dajmy na to, bo widziałem, że w każdym momencie tak jakby wyjścia do menu głównego i wejścia, no to można sobie zmienić te pojazdy tak naprawdę. Więc też ciekawi mnie, czy na przykład jak zostawiłem tego skaucika tutaj na stacji paliw i powiedzmy teraz wyszedłbym do menu, wybrał inny pojazd zamiast tego skauta, to czy ten nowy pojazd też by się tutaj zrespił w tym miejscu, czy on by wtedy był powiedzmy w warsztacie, czy dopiero z warsztatu by trzeba było przyjechać w to miejsce. Trzymanie też pojazdu na stacji paliw no jest oczywiście dobre z tego względu, że dzięki temu możemy tak naprawdę zmieniać czas. Patrzcie, tutaj w lusterkach też nie ma odbicia. To jest też słabo. Niby cienie są, ale odbicia nie ma. Więc ciekawi mnie, czy trzeba dojechać, czy po prostu tylko się pojazd zmieni, a reszta zostaje tak jak była. Dobra, tutaj główną drogą cały czas jeszcze. No i tutaj ten ostatni przejazd też taki dosyć niefajny. Ale ten jest całkiem, całkiem. Nie wiem, czy on w ogóle też jest w podstawowym MudRunnerze. Możliwe, że ja go dostałem, bo kupiłem od razu ten dodatek American Wild. Ale tak naprawdę no to było w komplecie, więc była dobra cena za całość, za podstawę i ten dodatek. Więc od razu dodatek też kupiłem. Swoją drogą to już bardzo dawno, to chyba na Black Friday. I teraz jest okazja do tego, aby sobie tutaj trochę pojeździć, pograć, wypróbować, wyrobić sobie też opinię. Ktoś mnie zapytał o MudRunnera, no to już mniej więcej wiem, co mówić. Ale oczywiście gra bardzo fajna, no myślę, że spodziewałem się, że będzie gorsza. Jest to też taka gra na kombinowanie. Trzeba tutaj bardzo uważać, to bez dwóch zdań. Graficznie jest lepiej niż się spodziewałem. Myślałem, że będzie gorzej. Jest zaskakująco dobrze. Ładnie to wygląda, tylko właśnie zwłaszcza w dzień. Może niepotrzebnie tak jeździłem sporo w nocy, ale no ostatnio właśnie się dowiedziałem, że można sobie przeskoczyć na skaucika, wtedy sobie przesunąć czas na dzień, a jeszcze lepiej, gdy mamy jakiś pojazd na stacji paliw. To wtedy zmiana czasu jest po prostu za darmo. No tutaj to miejsce nasze sławne.
No tak fajnie ten Bison wygląda, no wydaje się nawet ładniejszy wizualnie niż ten Fordzik, a jednak widzicie, że Ford chyba jednak sobie radzi troszeczkę lepiej. Minimalnie może, ale tutaj w ogóle muszę chyba cofnąć, bo się taki przechył zaczyna delikatny. Może ma też większe koło, tutaj też troszeczkę mnie to mierzi, że nie można sprawdzić, jaki tutaj na przykład jest rozmiar opon. Żeby to tak bezpośrednio porównać, trzeba jedną ciężarówką koło drugiej stanąć, no i wtedy ewentualnie porównać, która ma większe opony. A tak sami z siebie, no to nie. Więc nie ma tutaj chyba takich informacji niestety. No i widzicie, z tymi krótkimi jakoś tam idzie, nie? Jakoś tam idzie. Ten chyba ma też mocniejszy silnik. <laughs> Jak na elektryczny. <laughs> No ale stacji do ładowania tutaj nigdzie nie widziałem, więc nie wiem, jak to zostało zrealizowane. Oczywiście śmieję się. Tutaj w prawo było, tak? Chyba. Tak. Dobra. Tutaj właśnie. Aha. Trzeba też gaz puszczać. No chwila nieuwagi to ten przechył od razu robi swoje, nie? Są kolejny. Ogólnie się cieszę. No pierwsza mapa, co prawda tych mapek jest tam całkiem sporo. Nie wiem nawet ile, nie liczyłem, ale myślę, że tak jest na każdą mapę trochę zabawy. Ja oczywiście, wiecie, no miejcie świadomość tego, że można było to zrobić dużo szybciej. Można było sobie tutaj wybrać mocniejsze pojazdy i zrobić to ekspresowo, a ja chciałem się troszeczkę pomęczyć, chciałem się przede wszystkim zapoznać. Nie chciałem też oszukiwać, nie? No bo jak tutaj na pierwszą mapę była taka sugestia ze strony twórców, żeby jeździć tym, co dali, no to tak stwierdziłem, że może i tak zrobię, ale tak z perspektywy czasu to nie był dobry pomysł. Dziękujemy. Gra ukończona, patrzcie, czas gry 5 godzin, 5 godzin i 16 minut zajęło mi zrobienie pierwszej mapy. Zużyte paliwo 800 litrów, odblokowane pojazdy 7 z 7, odblokowane warsztaty 2 z 2, odkryte punkty obserwacyjne 4 z 4, przejechany dystans 34 km i zaoszczędzony czas 6. To nie wiem, o co chodzi z tym zaoszczędzonym czasem, że 6.
Zakończono z balansem gry tryb uproszczony. Ok, mamy 3 gwiazdki. Zdobyto punkt postępu, odblokowano nowe mapy i pojazdy. Dobrze, także zaraz sobie przejdziemy do menu głównego, ale ja jeszcze tak szczerze mówiąc chciałbym sobie go scholować do warsztatu. To jest ten Ford LTL 9000. Ja bym sobie go odholował do warsztatu, skoro już tutaj wszystko zrobiliśmy. I chciałem jeszcze porównać ten rozmiar opon. Może niepotrzebnie, ale po prostu mnie to ciekawi. Czy on ma te opony większe, czy mniejsze od tamtego? Ustawię go tutaj w ten sposób. Bo tak naprawdę już się tam te pojazdy nie przydadzą w ogóle, więc tutaj bierzemy bizona jeszcze i też go sobie oczywiście scholujemy do warsztatu. Oj. Szkoda, że tutaj nie można też wybrać, nie? Tylko po prostu do tego najbliższego. No teraz akurat dobrze, bo miałem tutaj blisko, jakbym był dalej i odholowało do tego drugiego, no to wtedy by było gorzej. Się wydaje nawet, że ten pomarańczowy jest większy, ale chyba nie. Oj. Opony nawet, patrzcie, ten pomarańczowy nawet opony ma szersze się wydają. To jak to jest możliwe w takim wypadku? Jak to jest możliwe? Tutaj tak ciężko porównać ten rozmiar opon. Może z tyłu bardziej. Nie no, w sumie te koła ma takie dosyć podobne, dosyć podobne. Chociaż zielony Fordzik ma tutaj większy bieżnik, się wydaje. Ten ma taki gładszy, jakby tutaj były jakieś autostradowe co najmniej. Ten ma lekko z bieżnikiem, ale rozmiar się wydaje bardzo, bardzo podobny. Chociaż no może ten zielony ma ciut większe, nie wiem jak to sprawdzić. Może i ten ma ciut większe. No i takie bardziej jednak lekki bieżnik jest, a tutaj się wydaje gładki, tak jakby tutaj na przykład były autostradowe, a tutaj powiedzmy były uniwersalne, nie? Ale nie wiem, może to jest błąd. No ten z tej perspektywy wygląda bardziej masywnie. Mimo że jak ten sobie stoi tak po prostu sam, no to też wygląda na dużą ciężarówkę. No wizualnie powiem szczerze, że bardziej mi się podoba ten. Wydaje się też ciut wyższy, ale tak minimalnie. Chociaż tak rama jest chyba wyższa w tym, nie?
No ten jest ewidentnie masywniejszy, ten zielony. Dobra, no to tak mniej więcej to wygląda. Jeszcze mógłbym sobie też tego Western Stara dla porównania tutaj też scholować. Odłączymy tą naczepę i też go jeszcze scholuję, żebyśmy go sobie tutaj zobaczyli. Bo to i tak już koniec mapy, to można chwilę się tutaj pobawić. No ten jest ewidentnie już większy, jest taki bardziej, no zobaczcie, jaka to jest maszyna w porównaniu z nimi, nie? No to ten już jest, no i koła też ma dużo większe. No sporo większe, naprawdę. Tak z 10 cali. No i tutaj opony też słuszniejsze, już nawet widać po bieżniku, że nawet w tych tylnych, że tutaj widać no już tak na wysokość, no wiadomo, że jest wyższy i w ogóle, ale prześwit podobny. No ale zobaczcie, zobaczcie, jaki tutaj jest gabaryt. Też troszeczkę dłuższy, ta maska taka też masywniejsza. Na szerokość może podobnie, ale Western Star jednak... O, z tyłu na przykład też to dobrze widać. Tutaj te koła mniej więcej do tego punktu, także jeszcze o tyle zupełnie, zupełnie inne opony. Tak jakbym, ja bym powiedział, że tu są uniwersalne, w środku są autostradowe, a ten jakby już miał na przykład terenowe. Ale ile cali to może być, to ciężko mi powiedzieć. No tak na oko jakbym miał strzelać, powiedzmy, bazując na doświadczeniu ze SnowRunnera, no to bym powiedział, że może by to były 44, może 45, a te bym musiałem mieć mniej. Bym musiał mieć gdzieś z 38, 39. Nie wiem, nie wiem, tak strzelam, strzelam. Możecie napisać swoje typy. Bardzo mnie to ciekawi, także porozmawiajmy, podyskutujmy. No i tak naprawdę tyle, tak naprawdę tyle. Swoją drogą to też ciekawi mnie, czy jak sobie je tutaj zostawię, to mogę je sobie zostawić i one będą do wyboru. Czy powiedzmy tego muszę koniecznie scholować, żeby później był. Na razie wyjdę sobie tutaj do menu głównego. Bo wiecie, o co mi chodzi, że gdybym teraz sobie wybrał kolejną mapę i chciałbym na przykład tego Western Stara, to czy muszę go koniecznie scholować, ale chyba nie, chyba nie. Także zobaczę sobie tylko jeszcze na szybko, co my tutaj mamy.
Wybierz mapę. No i co nam to odblokowało? Tom, tak? Kłoda, góra kłodowa. <clears throat> Później jest torfowisko. Także chyba wypadałoby lecieć po kolei. Nie wiem swoją drogą, co tutaj też źle zrobiłem. Czy tutaj już tak jest wypełnione do końca, czy coś tutaj jest... Bo widziałem, że niektórzy mają czerwone tutaj gwiazdki, więc nie wiem, czemu mam zwykłe. Czy to czerwone są na tym trybie wtedy tej symulacji, a na uproszczonym są takie zwykłe? Czy tutaj też jeszcze nie powinna być jakaś odznaka? Bo tutaj mam dwa te ptaszki na zielono. Nie wiem, czy tak powinno być. To już jest taka ukończona, czy coś tutaj jeszcze jest do zrobienia, nie? Tutaj balans rozgrywki jeszcze jest jakby no nie w pełni, więc nie wiem, co się tutaj stało. No i tak prawdę mówiąc mi tutaj za bardzo nie odblokowało, chociaż ten jest odblokowany teraz, nie? To jest właśnie ten, co nim jeździliśmy. To jest ten Fordzik, ten <laughs> elektryczny w cudzysłowie. No i będziemy jeździć dalej. Także Ford ma dwie gwiazdki i Bison też ma dwie gwiazdki, aczkolwiek ten jest, nie nadaje się do jazdy terenowej i ten też, ten się już jako tako nadaje. No i ciekawi mnie na przykład ten to jest taki jak szczupak, to też można by sobie go w następnym odcinku też wziąć w obroty. On jak na jedną gwiazdkę to nie ma tej, że sobie nie nadaje się do jazdy terenowej, więc może nawet bardziej by się opłacało brać tego niż tego. A na pewno tego bardziej by się opłacało brać niż tego, nie? Nie, tutaj mamy skaucika też, to nim jeździliśmy. Myślę, że któryś z tych by trzeba było też sobie tutaj wziąć w obroty. To jest ten Kamaz, co też nim jeździliśmy na wyzwaniu. Więc teraz zastanawiam się, który z tych trzech wybrać. Ten, ten i ten, bo wydają się dosyć podobne. Nie wiem, czym one się różnią tak naprawdę. Ten wydaje się mniejszy, ten chyba trochę większy, a ten chyba największy z nich wszystkich. Więc nie wiem, nie wiem. Tutaj mamy GMC, ale to jest też jakieś kino, zdaje się. To też coś w stylu tamtego Bisona, że raczej sobie nie da rady w terenie. No i to jest też taki skaucik. Tutaj mamy jeszcze traktor. Ten wygląda też fajnie swoją drogą. No i tak to wygląda. Wcale tutaj też tych pojazdów nie ma. Tutaj te DLC wykupione, bo to było w komplecie. Walley, czy jakaś chyba dolina, grań, Old Timers.
No i tutaj tak jakby główna. Także na dzisiaj byłoby to na tyle. W kolejnym odcinku zaczynamy sobie drugą mapkę. No i zobaczymy, jak pójdzie tym razem i czy balans pojazdów będzie lepszy. Jeśli coś tutaj źle zrobiłem w czasie tej pierwszej mapy, to proszę napiszcie komentarze. Będę starał się do tego ustosunkować i poprawić w przyszłości, aczkolwiek nagrywam te odcinki do przodu, więc w momencie, kiedy kończę ten ostatni odcinek z kampanii, to tak naprawdę na kanale jeszcze lecą odcinki z wyzwań, mniej więcej w połowie, więc pewnie jak napiszecie komentarz, to i tak możliwe, że będzie kaszana w kolejnym odcinku, bo chyba będę go nagrywał teraz. Także trzymajcie się cieplutko, piszcie komentarze, dyskutujmy, no i mam nadzieję, że Wam się podobało. Pierwsza mapa odhaczona.